Cześć, zastanawiasz się, czy kwasy i retinol są wskazane w pielęgnacji letniej?
A może ciekawi Cię, jakie produkty włączyć do swojej letniej pielęgnacji, żeby skóra czuła się dobrze?
Dzisiaj odpowiemy na Wasze najczęstsze pytania dotyczące pielęgnacji letniej.
Zapraszamy na odcinek i koniecznie subskrybujcie kanał, ponieważ co drugą środę widzimy się tutaj, więc bądźcie z nami na bieżąco.
Pierwsze pytanie i chyba najważniejsze, czyli taka podstawa, to czym różni się pielęgnacja letnia od zimowej, Agnieszko? Bo na pewno czymś się różni.
Tak, różni się, powinna się różnić. Ona powinna być letnia pielęgnacja trochę lżejsza, taka spokojniejsza dla skóry. Czyli w momencie, kiedy miałyśmy pielęgnację zimową, mieliśmy pielęgnację zimową intensywniejszą z wykorzystaniem składników aktywnych rozwiązujących problem, czy na przykład działających przeciwzmarszczkowo, to latem dajmy skórze trochę odsapnąć, trochę odpocząć. To jest też kwestia temperatur, które pojawiają się. Nie wszystko skóra będzie nam przyjmowała tak jak zimą, jesienią, zimą. Więc zasadniczo pielęgnacja letnia jest taką bardziej nawilżającą, uspokajającą, trochę taką, tak, taką lżejszą, lżejsza konsystencję, lżejsze składniki automatycznie można powiedzieć.
Taką lżejszą taką opcją.
Zamiast okluzji na przykład kremów olejowych, bardziej składniki nawilżające również w kremach. To wszystko sprawia, że lepiej nasza skóra funkcjonuje.
A powiedz mi, czy to prawda, że latem raczej powinniśmy unikać używania kwasów, retinoidów, czy to unikać i poczekać do tego września, października, czy można coś używać?
To jest trochę tak, byłoby super, żeby zrobić przerwę, ale z drugiej strony, jeżeli Twoja skóra ma problem, na przykład trądzikowy, no to nie powiem komuś, że wiesz,
Poczekaj 2 miesiące.
Tak, dokładnie.
przez pół roku, jakie 2 miesiące, powinniśmy skończyć mniej więcej w kwietniu, kiedy się pojawia słońce.
A no tak, 3. A okej, to jeszcze więcej.
Więc wychodzi na to, że przez pół roku miej skórę z trądzikiem, a przez pół roku nie. Więc nie, my używamy składników też aktywnych jak kwasy czy retinoidy, tylko często to są mniejsze stężenia, mniejsza częstotliwość stosowania, po to, żeby ta skóra jakby dalej była trzymana w ryzach, ale nie była nadbodźcowana, żeby po prostu to nie było mocnych, widocznych efektów ubocznych.
Właśnie jeżeli chodzi o aktywne składniki, to mamy tutaj bardzo fajne toniki od Yumi, jak również serum, ale rozmawiałyśmy wcześniej tutaj na backstage'u, że Ty powiedziałaś, że te toniki możemy używać jako serum, a niekoniecznie jako taki tonik do przemywania.
Tak.
Dlaczego?
Dlatego, że wszystkie kosmetyki, które mają składniki aktywne, jak kwasy, kwas migdałowy, który mamy tutaj, czy glukonolakton, nie wiem w której kolejności, ale oba te składniki tutaj są, to są składniki, które mają jakiś problem na skórze rozwiązać. Więc to nie jest tonik do stosowania codziennie, do przemywania skóry, to jest dokładnie, to jest produkt, który ma konkretną funkcję, konkretne zadanie do zrobienia na skórze.
Tak, aby odświeżyć skórę.
W związku z tym traktujemy je bardziej jako serum aktywne, Pomimo nazwy tonik, to jest serum aktywne rozwiązujące problem na naszej skórze. I stosujemy je najczęściej wieczorem, nie codziennie, w zależności od tego, jak nasza skóra funkcjonuje, czego potrzebuje, co już używała, czy czego już używała. To może być raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, właśnie też po to, żeby trochę zmniejszyć częstotliwość. Tu są też mniejsze stężenia i to są w ogóle łagodniejsze składniki, bo kwas migdałowy jest dużo lepszy latem do stosowania.
To w tym mamy kwas właśnie migdałowy.
Tak, bo będzie działał na sebum, będzie nam absorbował nadmiar sebum, przeciwdziałał trądzikowi, ale jednocześnie nie jest potencjalnie fotouczulający, więc jest bezpieczny latem. Glukonolakton z kolei w tym drugim preparacie to jest bardzo łagodny kwas PHA, który będzie odnawiał skórę, rozjaśniał koloryt, działał przeciwzmarszczkowo, ale nie daje żadnych efektów ubocznych.
Okej, i tutaj też mamy witaminę C, czyli tak działamy bardziej rozświetlająco na skórę, tak żeby ta skóra była ujednolicona.
Tak, taki jest cel.
Mamy tutaj jeszcze jeden produkt od Eveline i to jest serum z witaminą C, więc Agnieszko, co myślisz, taki składnik latem, rano, wieczorem, jak go wprowadzić do pielęgnacji letniej? Bo wydaje mi się, że on jest w porządku, jeżeli chodzi o lato.
Witamina C jest świetnym składnikiem przez cały rok, 365 dni w roku i mówimy zarówno o pochodnej, jak i czystym kwasie askorbinowym. To jest antyoksydant i on będzie chronił naszą skórę przed szkodliwym wpływem promieniowania UV. Może być stosowany rano, latem, nawet przed wyjściem na plażę. Oczywiście potem idą filtry, ale sobie za chwilę do tego dojdziemy. Natomiast może być to również tak, jak mamy tutaj to serum, gdzie mamy więcej składników aktywnych, więcej form witaminy C. Może to być produkt stosowany wieczorem i wtedy możemy potraktować ten produkt jako serum aktywne naprzemiennie na przykład z którymś z naszych toników też serum aktywnych z innymi składnikami.
No to kolejne pytanie, już idąc za ciosem dalej, na co, jakbyśmy mieli się zastanowić tak, nawet upraszczając, na co warto postawić w pielęgnacji latem? Jakieś takie hasła kluczowe, które będą takim drogowskazem w trakcie układania letniej pielęgnacji.
W pielęgnacji letniej na pewno warto postawić na antyoksydację, więc ta witamina C, o której przed chwilą rozmawiałyśmy, ale też mogą być inne antyoksydanty, witamina E czy koenzym Q10.
Tak jest.
Nawilżanie to jako drugie hasło i ochrona przed promieniowaniem UV. To jest trzecie hasło i to jest podstawa absolutna w ogóle pielęgnacji letniej, wakacyjnej, letniej.
Jeżeli chodzi o nawilżanie, mamy tutaj kilka propozycji, ale też zapytam Cię od razu na samym początku, czy to też wynika z tego, że czasami mamy takie złudne wrażenie, że przez upał, sebum, przetłuszczanie się, każdy chodzi, no mamy teraz naprawdę intensywne temperatury, każdy chodzi cały rozgrzany, to wydaje nam się, że ta skóra już tak nie potrzebuje nawilżenia.
Mamy.
Ja mam takie czasami wrażenie, jako skóra mieszana oczywiście. Bardzo błędne koło, takie dosyć niebezpieczne. Wydaje mi się, że no jest upał, wiecie, cała się kleje i wieczorem mam wrażenie, że nie, no przecież jest tak gorąco. A to jest dosyć takie zagadkowe, a nawilżenia nigdy nie pomijamy.
Bardzo dobrze, że ten temat nam się pojawił, bo rzeczywiście skóry mieszane, tłuste mają problem latem, bo oprócz tego, że sebum jest produkowane, to my się jeszcze pocimy.
Mhm. Tak.
I teraz pamiętajmy o tym, że jakby podstawową funkcją skóry, czy jedną z podstawowych funkcji skóry jest termoregulacja, więc to pocenie oznacza, że schładzamy cały organizm, ale jednocześnie pocąc się, tracimy więcej wody ze skóry, więc uzupełniajmy ją nie tylko pijąc, żeby organizm dobrze funkcjonował, ale właśnie też nakładając produkty nawilżające na skórę.
Dokładnie. Mhm.
Nawet jak nam się nie chce, niech to będzie bardzo lekka konsystencja, bardzo taka płynna, serum, bardzo lekki krem sorbetowy, ale nałóżmy coś, żeby skóra dostała po prostu nawilżenie.
Jeżeli chodzi o same produkty właśnie w tej kategorii nawilżenia, czyli takie to jeden z tych drogowskazów pielęgnacji letniej, mamy tutaj bardzo fajne serum i to jest serum, tak jak rozmawiałyśmy, bardziej nawilżająco kojące.
Kojące. Mhm.
No serum, czyli konsystencja bardzo lekka i raczej, Agnieszko, pod krem, czy jako produkt samodzielny?
Nie, zdecydowanie wszystkie serumowe konsystencje nakładamy pod krem.
Mhm. Okej.
Przykrywamy, żeby zrobić okluzję, zamknąć pielęgnację. Może to być taka sytuacja, że nałożymy sobie to serum i zamkniemy to kremem z filtrem, jeżeli mamy bardzo przetłuszczającą
Mhm.
O właśnie.
się skórę, ale dobrze byłoby jednak nałożyć jakiś lekki krem dodatkowo.
Mhm.
I teraz fajnie, że pokazujesz rozprowadzenie na dłoni, bo znowu to, z czym mamy problem latem, ponieważ skóra nam się poci, że nam się wszystko słabiej wchłania.
Mhm.
Jak przyspieszyć wchłanianie? Delikatnie wklepać dłońmi, wtedy rzeczywiście bez takiego tarcia i wcierania w skórę, jeszcze podrażniania tej skóry, możemy uzyskać efekt wchłonięcia i skóra dobrze, dobrze funkcjonuje, dobrze się zachowuje.
Tak. Rozmazywania. Mhm. Mamy tutaj też krem po serum, bardzo leciuteńki. Wiem, że to nie jest dobre, że krem pachnie i ja już widzę Agnieszki wzrok, ja wiem o tym, natomiast ja bardzo lubię jako taki, wiecie, aspekt bardziej, nie wiem, no tutaj przyjemnościowy, komfortu, bo no, pachnie przepięknie.
Przyjemnościowy, wiem, zdaję sobie z tego sprawę.
Natomiast plus jest też taki pocieszający, że ten zapach nie przeszkadza, składowo krem jest ok i latem.
Składowo jest ok, jest bardzo lekka konsystencja i rzeczywiście jakby czasami możemy przymknąć na pewne rzeczy oko.
Mhm. Mhm.
Jeżeli to jest jeden z kosmetyków, który jest zapachowy, to on nie powinien nam niczego zrobić, jeżeli nie jesteśmy stricte uczuleni na jakiś składnik zapachowy.
Mhm.
Więc tu możemy rzeczywiście na to oko przymknąć, a letnia pielęgnacja, no mamy upały i rzeczywiście szukałam takich opcji, żeby były bardzo lekkie, żeby się szybko wchłaniały też.
No leciutki. No bo to też jest kwestia komfortu, mam wrażenie. Jeżeli mamy krem po prostu lekki, przyjemny w stosowaniu i taki trochę dostosowany do otaczającej pogody, to będziemy chętnie po niego sięgać, więc ja z automatu sięgam zawsze po takie lekkie konsystencje, chociaż mamy ten krem od Eveline i on Jest lekki, ale taki bardzo bogaty, bym powiedziała, nie?
Tak. Jest bardziej treściwy. To jest krem, który zimą powiedziałabym, że jest stricte kremem nawilżającym.
Mhm.
Latem powiem, że jest kremem okluzyjnym, już takim bardziej otulającym, kołderkowym.
Mhm.
On może służyć jako pielęgnacja wieczorna, żeby zamknąć pielęgnację, albo przy bardzo suchych skórach może być jako kolejna warstwa jeszcze. Tak jak ja dzisiaj nakładałam serum antyoksydacyjne, serum nawilżające, Yumi Sorbet i ten krem, i jeszcze krem z filtrami i moja skóra jeszcze mówi, możesz mi
Mhm. Taka.
Więcej, więcej.
dołożyć. Tak, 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 tak. Skóry suche tak mogą.
A powiedz mi jeszcze, jak właśnie mówimy tutaj o kołderkach, okluzji, czy latem do odbudowy bariery hydrolipidowej potrzeba nadal używać oleje, czy koniecznie, niekoniecznie, czy na przykład taki krem też by dał taką radę do tej odbudowy bariery hydrolipidowej? Po co sięgać?
To jest tak, jeżeli chcemy rzeczywiście barierę odbudować, to ten olej jednak powinien być przykryty kremem, ale nie musi być codziennie.
Mhm.
On może być raz w tygodniu, czyli znowu zmniejszamy częstotliwość, nie stosujemy non-stop odbudowy bariery, możemy mieć lżejszy krem, tak jak właśnie ten Eveline, a w pozostałe dni na przykład nawilżać albo stosować coś z naszej pielęgnacji aktywnej.
Mhm.
Więc nie musimy codziennie odbudowywać bariery, nie musimy oleju stosować do takiego stricte odbudowania.
Mhm.
Możemy postawić na przykład na serum łagodzące, nawilżające, no bo pamiętajmy, że bariera hydrolipidowa to hydro, czyli woda i lipidy i tłuste, więc możemy sobie to trochę zamienić.
Okej, rozumiem. Mhm.
Kolejne pytanie, bardzo aktualne, no bo lato równa się wyjazdy, czyli jak tą naszą pielęgnacyjną rutynę, czy jakieś ułożone stepy pielęgnacji letniej stosować na wyjazdach? Czy z czegoś rezygnujemy?
Myślę, że opcje są dwie, czyli pierwsza jest taka, że rzeczywiście bierzemy całą naszą pielęgnację, przelewamy w mniejsze opakowania i jakby regularnie stosujemy.
Tak.
Natomiast bardzo często, jak rozmawiałam też z klientkami, to co bardzo często też mówię, dajmy skórze odpocząć. Jakby zróbmy sobie też wakacje trochę od pielęgnacji, zadbajmy o ochronę i o nawilżenie, czyli jakby wchodzi nam ta część, ale też pewnie w lżejszej kombinacji, czyli bardziej te dwa produkty, filtry, no bo ochrona przed
Mhm.
Mhm.
słońcem, a tą część wieczorną, czyli serum aktywne, na dwa, jeżeli to jest tydzień, 2 tygodnie, odstawmy po prostu, nie powinno się skórze nic stać.
Się nic nie stanie tak naprawdę. Mhm. Ja mam do Ciebie, Agnieszka, jeszcze takie pytanie bardzo kontrowersyjne, to jest, wiesz, przeciwnicy, zwolennicy, a pytanie brzmi, czy w domu, w biurze, w mieście używamy kremy z filtrem, czy jak jesteśmy w pomieszczeniu, gdzie nie ma okien, no to pomijamy ten krem z filtrem, czy jednak aplikujemy codziennie, regularnie, cały rok, nie tylko latem?
Teraz obecny trend jest taki, że 365 dni w roku, w pomieszczeniu, bez pomieszczenia jakby zawsze.
Mhm.
Natomiast spójrzmy sobie na to od strony bardziej logicznej.
Mhm.
Wiemy o tym, że promieniowanie UVA przechodzi przez szyby, przechodzi przez chmury, więc jakby mamy z nim kontakt rzeczywiście 365 dni w roku. Więc jeżeli mamy nawet Biuro bez okna, tak jak my mamy tutaj, nie ma okna, jakby nie ma żadnego zagrożenia, ale wychodzę potem, nawet jadąc samochodem pół godziny, powinnam mieć krem z filtrem nałożony na skórę. Nie muszę go mieć 24 godziny czy 12 godzin, zależy od tego, jak wygląda mój dzień pracy. No ale jeżeli rano wychodzę, wiem, że będę w biurze, wiem, że będę miała kontakt ze słońcem przez okno, przez szybę, bo moje biurko na przykład jest naprzeciwko okna, żeby mi się, nie wiem, przyjemniej pracowało, to zdecydowanie tak nakładajmy. Przykład znowu z mojego życia, ty jakby mówiłaś o swoich przykładach, ja o swoim. Parę lat temu, ładnych parę lat temu, to był kwiecień. Mam okna z prawej strony, pracowałam tak, że byłam bokiem do okien. Po miesiącu się zorientowałam, że tworzy mi się przebarwienie, bo nie używałam kremu z filtrami, pracując przy komputerze w domu, po prostu.
Czyli jesteśmy raczej w tym kierunku, że codziennie po prostu filtr jest.
Nagle się okazało, że jest. Tak, używajmy. Natomiast też możemy zmniejszyć wtedy, nie musimy ponawiać tej aplikacji, czyli reaplikować. Możemy sobie wybrać też preparaty, które mają bardzo lekką konsystencję. Tak jak właśnie ten Santik, który jest bardzo, bardzo leciutki, nie będzie nas chronił stuprocentowo przy tej małej ilości, tak jak z preparatem 50 na plaży i na plażę bym go tak super ekstra nie polecała, ale do domu właśnie po to, żeby tylko wykończyć pielęgnację i mieć ochronę, czy do domu, do biura, jak najbardziej tak.
Czy ten niebieski Sentik, jako wcześniej też używałam, on jest taki, no ekstremalnie, nawet nie wiem, czy słowo żelowy jest ok, ale jest taki bardzo, bardzo leciuteńki, bardzo szybko wchłaniający się, nie tak nie ślizga się po buzi.
Tak. Szybko się wchłania.
Natomiast oczywiście wklepujemy, czekamy troszeczkę, bo to takie złudne jest, że on jest taki, o, taki ładniutki, to nie trzeba go dużo, ale jednak tutaj ilość też musi być wskazana. Bielenda, z tego co wiem, jest odrobinę bardziej kremowa, więc takie wasze skóry suche <laughs> chyba.
Bardziej taki konkretna, treściwa konsystencja, zaraz wam pokażę, jest taka...
Tak.
Chociaż on też się wchłania bardzo przyjemnie, nie jest ciężki.
Tak, bo on jest przyjemny, ale jednak jak porównamy te dwa kremy z filtrem...
Nie, on nie jest jeszcze ciężki, to jeszcze nie jest ciężki krem.
Nie, nie, nie.
Natomiast w ramach wskazówek też wakacyjnych możemy sobie, jeżeli idziemy na plażę i nie chcemy mieć takiej bardziej, bardziej bogatej pielęgnacji, możemy sobie nałożyć na przykład serum nawilżające i przykryć właśnie takim kremem jak Bielenda. To już powinno dać nam pewien komfort na cały dzień. Oczywiście potem reaplikujemy, będąc na świeżym powietrzu, na wakacjach dodatkowo kolejną warstwę po około 2 godzinach. Podobnie będzie delikatnie dawał taki efekt bielenia ten Santik czerwony, bo on jest na tlenku cynku, więc dla osób, które mają skórę bardziej wrażliwą, bardziej reaktywną, które się boją filtrów organicznych, tlenek cynku będzie bardziej wskazany, ale uwaga, tlenek cynku daje efekt matu wysuszenia, więc z jednej strony ty będziesz zadowolona, bo jakby <laughs> sebum, z drugiej strony my, używając takiego kremu, musimy pod to nałożyć więcej warstw pielęgnacyjnych, bądź na przykład taki bogatszy, okluzyjny krem.
To ja jednak preferuję ten jeden. Kompleksowo dwa w jednym, że będę miała tu pielęgnację plus ochronę z filtrem.
Szybkie rozwiązanie, tak jak lubisz, to prawda.
Dlatego mamy kilka opcji.
Okej, kilka opcji.
Dobierzmy do potrzeb naszej skóry, do tego, co lubimy, bo tak jak powiedziałaś, pielęgnacja ma sprawiać przyjemność.
Tak.
To nie ma być tylko i wyłącznie taki obowiązek, to ma być też przyjemność do stosowania, komfortowa i tego się trzymajmy.
Tak, oczywiście. Tak. Tym bardziej, że teraz filtrów jest cała masa i już nie ma takiego tłumaczenia, że wszystkie bielą, wszystkie są niewygodne i niekomfortowe. To nieprawda, jest bardzo dużo produktów, które są tak i technologicznie, i wiecie, tutaj aspekty używania są na wysokim poziomie, więc na pewno mam nadzieję, każdy z Was znajdzie jakiś filtr dla siebie.
Coraz lepsze konsystencje są i coraz lepsze składy, naprawdę. Dokładnie tak. Mam nadzieję, że udało nam się odpowiedzieć na Wasze pytania i już w tym momencie tajniki pielęgnacji letniej nie będą stanowiły dla Was żadnego problemu. Jeśli jednak jakieś pytania się pojawiają, czegoś nie wyjaśniłyśmy, dajcie znać w komentarzu, postaramy się jeszcze na nie odpowiedzieć.
Dziękujemy Wam bardzo, że byłyście dzisiaj wspólnie z nami.
Pamiętajcie też o tym, żeby zostawić po sobie ślad. Liczymy na łapki w górę. Pamiętajcie też o subskrypcji, żeby być na bieżąco z kanałem. Tutaj wyświetlą Wam się w tym górnym rogu propozycje innych filmów pielęgnacyjnych z udziałem Agnieszki. Jest tam naprawdę masa wiedzy, więc jeżeli tylko macie chwilę i interesuje Was ten temat, to zachęcamy gorąco.